Kiedy mogę skorzystać ze zwolnienia od pracy z powodu działania siły wyższej? Zwolnienie od pracy spowodowane siłą wyższą jest określone w paragrafie 148 prim Kodeksu pracy. Przeznaczeniem tego zwolnienia jest załatwienie ważnych spraw rodzinnych związanych z chorobą lub wypadkiem. Wymiar tego zwolnienia wynosi 2 dni lub 16 godzin, a pracownik zachowuje prawo do połowy wynagrodzenia za ten czas. O sposobie wykorzystania tego zwolnienia, czy w dniach, czy w godzinach, pracownik decyduje w pierwszym wniosku złożonym do pracodawcy w roku kalendarzowym, w którym będzie wykorzystywał to zwolnienie. Co istotne, pracownik nie przedkłada żadnych dokumentów potwierdzających powód zwolnienia, a pracodawca nie może ich żądać od pracownika. Wymiar tego zwolnienia dla osób zatrudnionych na część etatu jest ustalany proporcjonalnie do wymiaru etatu.